Witajcie! W tym odcinku przedstawimy ciekawostki o flamingach. Zaczynamy! Różowe pióra. Flamingi zawdzięczają swój charakterystyczny różowy kolor diecie bogatej w karotenoidy, które znajdują się w algach i skorupiakach. Bez tej diety ich pióra byłyby szare lub białe. Stanie na jednej nodze. Flamingi często stoją na jednej nodze, co pomaga im zmniejszyć utratę ciepła w chłodnych wodach. To pozwala im również odpoczywać, ponieważ mogą na przemian podnosić każdą nogę. Specjalne dzioby. Flamingi mają unikalne, zagięte dzioby, które są doskonałe do filtrowania pożywienia z wody. Przesiewają przez nie wodę i błoto, zatrzymując małe organizmy, takie jak plankton, skorupiaki i algi. Gniazda z błota. Flamingi budują swoje gniazda z błota, tworząc stożkowate konstrukcje, które chronią jaja przed załaniem. Gniazda te mogą mieć wysokość do 30 cm, co zapewnia bezpieczeństwo przed wodą i drapieżnikami. Zorganizowane kolonie. Flamingi żyją w dużych koloniach, które mogą liczyć tysiące osobników. Życie w tak dużych grupach zapewnia im ochronę przed drapieżnikami oraz ułatwia wyszukiwanie pożywienia i partnerów do rozrodu.